Hej Joszka, tu ja, Cookie Monster i dzisiaj sobie zagramy w Craft Fightera. Jeżeli gra wam się spodoba, to piszcie, to zrobię z tego serię. To jest takie małe wprowadzenie, zagramy sobie dwie rundki, znaczy dwie rundki. Moja ulubiona postać, tak szczerze, to jest Pigman, więc zagramy sobie Pigmanem. Okej. Przeciwnika weźmiemy randomowego. Medium, select. No i chyba sobie zagramy na no to jest nawet fajne. Dobra. I gramy. Sorry, że będę mógł mało mówić, jak gram. <laughs> Trochę jestem zajęty, jak gram, bo próbuję wygrać. Za trudno nie jest. Grałem na hardkorze i wtedy jest w miarę trudno. Też nie za bardzo, ale trudniej, trudniej. Bijemy sobie go szybko. Dobra. To byłoby na tyle. Chciałem was tylko wprowadzić do tej serii. No i mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć, to był Cookie Monster. Hejoszka!